PLAKO Systems. Wielofunkcyjne rozwiązania dla bezpieczeństwa i usprawnienia procesu przeładunku.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej rozmowie Obserwatora Gospodarczego. Dziś moim i Państwa gościem jest Mateusz Łakomy, demograf oraz autor książki Demografia jest przyszłością. Witam Cię, Mateuszu.
Witam Filipie, witam Państwa.
Mateuszu, rok 2022, sprawdziłem sobie dane, 305 tysięcy urodzeń. Rok później 272,5, czyli ponad 30 tysięcy mniej. I ostatnie 12 miesięcy, które znalazłem dane, czyli od października 2023 do września 2024, to jest 250, suma 254 tysiące urodzeń, czyli prawie 20 tysięcy mniej jeszcze niż rok wcześniej. Co się dzieje z polską demografią?
No, polska demografia jest na krzywej schodzącej. Mamy pewne załamanie. My mieliśmy istotny spadek już od lat 90. w gruncie rzeczy. Natomiast od roku 2020 widzimy dodatkowe przyspieszenie tego załamania, które w dużej części należy przypisywać COVID-owi, a dodatkowo oprócz tego inflacji i pewnym takim lękowym komunikatom, które pojawiły się w mediach.
No dobra, bo to jest też na pewno efekt tego, że mamy niż demograficzny, tak? Lat 90. wszedł w okres rozrodczy, bo to na pewno takie argumenty się pojawią. Natomiast niski jest również ten wskaźnik dzietności, ten TFR. No i zasadniczo wspomniałeś o tym, o tej, że to zaczęło się od 2020, od pandemii, ale tak naprawdę co jest tego przyczyną? To, że my mieliśmy pandemię, czy jeszcze coś innego wpływa na tą niską dzietność? No bo to ten TFR, ten wskaźnik dzietności, jeśli się nie mylę, to już jest poniżej 1,2, 1,16 bodajże był.
Tak, dokładnie 1,16 w 2023. W tym roku spodziewamy się jeszcze niższego. I to faktycznie trzeba powiedzieć, że nałożyły się na siebie dwa efekty, czyli cały czas mamy te same czynniki, które wpływały negatywnie na naszą dzietność jeszcze od lat 90., 2000, pierwszej, drugiej dekady, a do tego doszedł jeszcze efekt COVID-a, a tak naprawdę to w mojej ocenie jest to efekt lockdownu. Efekt, który mamy od lat 90. i 2000, czyli ten taki, byśmy powiedzieli, stały w naszym rozumieniu, to są cały czas te same historie, to znaczy mamy do czynienia z dużą nierównowagą w wykształceniu między kobietami a mężczyznami, które w ogóle utrudnia wejście w trwały związek. To możemy później rozwinąć, jeżeli będziesz chciał. Mamy cały czas niestabilność na rynku pracy, bardzo wysoki odsetek młodych dorosłych, którzy pracują na umowy czasowe. I to warto może tutaj podkreślić, że to nie chodzi o tak zwane umowy tak zwane umowy śmieciowe, czyli tak tłumacząc na język, byśmy powiedzieli, administracyjny, czy taki danych, czyli umowy cywilnoprawne, czy też jednoosobowe działalności gospodarcze, które są takim trochę naciąganym sposobem jednak świadczenia pracy, ale na umowie, na fakturę. Dodatkowo do tego mamy cały czas kwestię trudności w dostępie do mieszkań oraz bardzo wielowymiarowej kwestię związaną z użytkowaniem internetu przez okres dorastania obecnych młodych dorosłych, obecnych potencjalnych rodziców. Czyli to jest ta pierwsza rzecz. A druga rzecz, która dochodzi, to jest w ogóle trudności z formowaniem związku i to, że efekt lockdownu, to nasze zamknięcie się, bardziej zamknięcie nas w domach przez ograniczenia tutaj sanitarne, spowodowały między innymi to, że część osób, które w tym okresie by się powstały, które by w tym okresie by się poznały, by zaczęły tworzyć jakieś związki. Te związki czasem by się wzmacniały, by te osoby coraz bardziej się angażowały w ten związek, z biegiem czasu powstawałyby małżeństwa. No część osób tych się nie poznało, tak, nie stworzyło tego związku w tym okresie obostrzeń tutaj covidowych. No w związku z tym mamy do czynienia także ze spadkiem liczby małżeństw. To widzimy również, że spadek liczby małżeństw jest podobnie bardzo szybki. Jednocześnie nie widzimy czegoś takiego, że mamy mniej więcej utrzymującą się stabilną liczbę urodzeń pozamałżeńskich i jednocześnie wiemy, to jest taka trzecia rzecz, że większość urodzeń w Polsce i większość urodzeń małżeńskich ma miejsce w ciągu 5 lat po zawarciu małżeństwa. Więc spadek małżeńskości powoduje to, że przez kilka kolejnych lat mamy pewien odroczony efekt tego w postaci spadku też liczby urodzeń.
Czyli możemy się spodziewać teraz, że to w końcu nam trochę odbije, może nie liczba, ale chociaż ten wskaźnik dzietności?
W części tak, bo część tych osób, które nie poznało się z Kasią, to powiedzmy po 2 latach pozna się z przysłowiową Basią, tak? I powstanie inny trwały związek. Natomiast raczej nie można liczyć na pełne takie odbicie, pełne taką rekuperację, jak to czasami się w demografii mówi, ponieważ oczywiście po pierwsze te osoby będą już troszkę starsze, a my wiemy, że im później tworzy się związek, im później rodzi się pierwsze dziecko, tym co do zasady liczba urodzeń jest mniejsza takiej osoby, mówimy oczywiście średnio, tak? I z drugiej strony osoby też się poznają w różnym wieku. Jeżeli ktoś miał 30 parę lat już w roku 2020 i wciąż przez obostrzenia covidowe nie poznał się z kimś, prawda, nie wszedł w stały związek i przed 40 nie urodził pierwszego i być może jedynego dziecka, no to dodawszy do tego kolejne tam 2-3 lata, to już na urodzenie tego pierwszego nawet dziecka i jedynego będzie już trochę za późno. Ale w pewnej części to może trochę tak tutaj schładzając, czy może właśnie nie schładzając, tylko troszeczkę dając nadziei, jednak w pewnej części te utracone urodzenia dotychczas da się nadrobić.
No dobra, bo tu wymieniłeś między innymi takie argumenty, które bardzo często padają w przestrzeni publicznej, też te argumenty, które padają rzadziej, natomiast o tych, jeśli chodzi o te częściej, no to pojawiła się kwestia rynku pracy, nie powiedziałeś tego, ale regularnie się pojawia kwestia mieszkań i tak dalej, i tak dalej. I bardzo często kontrargumentem do tego jest, że w poprzednim minionym systemie, czy też nawet trochę później, sytuacja była jeszcze gorsza niż dzisiaj, bo dzisiaj jest, jak to mówi profesor Piątkowski, złoty wiek i faktycznie wiele danych pokazuje nam, że żyjemy, nigdy nie żyliśmy tak dobrze jak dzisiaj, no ale dzieci nie mamy, a wtedy były, więc nasuwa się samo z siebie pytanie, czy aby te kwestie ekonomiczne są aż tak bardzo istotne, a czy problemem większym nie są te kwestie, o których ty na przykład wspomniałeś i tu też chciałbym do tego wrócić, ta różnica w wykształceniu kobiet i mężczyzn, o której aż tak bardzo się nie mówi.
Tak, to znaczy my pamiętajmy jedną rzecz, my przez ostatnie dekady, właściwie począwszy od XX wieku, nasze społeczeństwo pod względem sposobu funkcjonowania staje się coraz bardziej rozwinięte. I my właściwie dzisiaj możemy powiedzieć, że należymy do nie takiej licznej znowu grupy najbardziej rozwiniętych społeczeństw i dołączyły do tego nie tylko te klasy, nazwijmy to w uproszczeniu takie wyższe, a nawet średnie, tylko też te klasy, byśmy powiedzieli, nieco upraszczając, niższe. Co to znaczy? To znaczy każdy z nich chce jednak te dziecko mieć i to urodzenie mieć w pewnym sensie przygotowane i mieć, czasami lubię, chociaż nie lubię nadużywać tego pojęcia, mieć uwite pewne takie ciepłe i bezpieczne gniazdko przed tą decyzją, żeby na to dziecko się spodziewać. I teraz my możemy w sposób racjonalny się spodziewać, mimo że jest to trudne, że w pewnym momencie będziemy mieć stałą pracę, że w pewnym momencie będziemy mieć swoje własne mieszkanie, co jeszcze w latach 80. i 70. no nie było takie oczywiste, po prostu nie było wyjścia i tak trzeba było, mieszkając u rodziców w mieszkaniu czy u teściów, po prostu przyjąć to z dorobkiem inwentarza i te dzieci nawet wtedy się starać. Teraz raczej skłaniamy się ku temu, żeby te urodzenia odkładać, jeżeli nie mamy warunków w cudzysłowie idealnych z naszej perspektywy. Więc jest to troszeczkę pokłosie, ale z drugiej strony jest to też szansa. Dlaczego? Bo co my wiemy? Wiemy na przykład to, że osoby, które mają, byśmy powiedzieli, takie największe panowanie nad swoim życiem, największe takie zdolności emocjonalne, które w demografii wiąże się przede wszystkim z wyższym wykształceniem. Im wyższe wykształcenie, tym przyjmuje się, że tak zwany kapitał ludzki jest coraz wyższy, to one, my wiemy, że co prawda rodzą później pierwsze swoje dziecko, ale co do zasady tych dzieci mają więcej. Więc jeżeli my stworzymy takie warunki, czy umożliwimy im to poczucie bezpieczeństwa związane z pracą, związane z mieszkaniem, związane z tym, że ich związki staną się małżeństwami, to nawet osoby nie tylko te zupełnie najbogatsze i te naprawdę z wyższym wykształceniem, z dobrych uczelni, ale też wiele pozostałych osób też będzie miało dzieci i nie będzie miało tylko jednego dziecka, bo na więcej nie dały rady mieć, tylko będą miały dwoje dzieci, a może nawet więcej, bo my wiemy też, że mniej więcej co trzeci, troszeczkę mniej niż co trzeci, ale to wciąż jest duża osoba, co trzeci młody Polak, co trzeci Polak i Polka w wieku prokreacyjnym chcieliby mieć co najmniej trójkę dzieci. I to jest znaczący i duży zasób demograficzny, jeśli tak mogę powiedzieć, w Polsce. Więc w cudzysłowie nawet nie tyle, że im nie przeszkadzając, tylko starając się im jakoś tą drogę do tych dzieci uprościć, wymościć, tak, przygotować, to doprowadziłoby do pewnej zamknięcia tej luki, a my wiemy, że w Polsce z kolei luka między tą idealną liczbą dzieci, a tą, ile faktycznie tych dzieci ostatecznie mamy, należy do jednych z najwyższych.
A ktoś to badał? Bo może to jest po prostu trochę taki efekt tego, że w polskiej kulturze rodzina jest taka ważna i dużo o niej mówimy, więc w tych badaniach też powiemy, że rodzina jest dla mnie ważna i chcę mieć trójkę dzieci, a w rzeczywistości to tak nie jest. To może z tego to wynika.
No tu właściwie są tak naprawdę dwa wątki, bo inną rzeczą jest, że rodzina jest dla mnie ważna, prawda? To zawsze jest pytanie też, co my przez to rozumiemy, bo jedynym tak naprawdę liczącym się rywalem w tym, w cudzysłowie, walce o pierwsze miejsce w rankingu, co jest dla mnie ważne, jest zdrowie. I my wiemy, no, że mimo, że my deklarujemy, że zdrowie jest dla nas ważne, to my wiemy, że to wcale nie jest tak, że ludzie masowo wysypiają się 7-8 godzin, nie piją alkoholu, prawda, unikają stresu, uprawiają regularnie sporty, nie są otyli i tak dalej. Wiemy, że wiele takich rzeczy temu przeszkadza. I podobnie z rodziną. To też zazwyczaj nie jest tak, że będziemy w cudzysłowie gryźli ziemię, żeby tą rodzinę stworzyć, tylko okej, jest ona, to jest ona dla mnie ważna i staram się gdzieś tam balansować między pracą, między odpoczynkiem, między innymi rzeczami, zabawą, zwłaszcza jak jestem takim najmłodszym, młodym dorosłym i tym, żeby tę rodzinę mieć. Natomiast co do kultury i pewnego takiego komunikatu medialnego, to ja powiem, to jest moja taka trochę prywatna opinia, ale ja zaczynam wątpić, w którą stronę tak naprawdę, jeżeli chodzi o deklarację liczby dzieci, ta obecna kultura działa. Bo czy ona nam podwyższa taką deklarowaną liczbę dzieci, czy może ze względu na dość negatywny w niektórych mediach obraz rodziny, posiadania dzieci, ona nam obniża to, co my deklarujemy w cudzysłowie w badaniach ankietowych, a tak naprawdę chcielibyśmy tych dzieci mieć więcej niż my mówimy.
Tym bardziej, że my wiemy dobrze z badań naukowych, demograficznych, że ta deklarowana idealna liczba dzieci jest ona dosyć płynna. I wiemy też z różnych doświadczeń różnych krajów, że nawet osoby, które kiedyś deklarowały się, że chcą mieć jedno dziecko, albo nawet bardzo bezpośrednio mówiły, że nigdy za żadne skarby nie chcą mieć żadnego dziecka, jak się zmieniły okoliczności, a tymi okolicznościami przede wszystkim jest wejście w trwały, bezpieczny związek z osobą płci przeciwnej, czyli co do zasady zawarcie małżeństwa, to nagle się okazuje, że stają się szczęśliwymi rodzicami dziecka, czy nawet dwójki dzieci i są z tego powodu zadowoleni i zapominają o tym, że kiedyś tam parę lat temu mówiły, że za żadne skarby żadnego dziecka nie chcą.
No dobra, to jeszcze ten wątek tej różnicy w wykształceniu, bo to też się pojawiło. To jest aż tak duża różnica, tak istotna różnica, bo jak rozumiem, kobiety są lepiej wykształcone.
Ja wolę używać pojęcia, że większy odsetek kobiet ma wyższe wykształcenie, bo lepiej ma pewną taką w sobie nutkę ocenną. Ja rozumiem, że to się tak dosyć powszechnie używa, ale może ja staram się jednak tutaj trzymać się takiego dość precyzyjnego jednak określenia. To ma w kilku miejscach znaczenie, to wykształcenie, a zwłaszcza to, że stosunkowo niewielki odsetek mężczyzn ma wyższe wykształcenie. I pierwszym krokiem do tego jest to jest w ogóle zdolność do zawarcia trwałego związku. Bo pewną taką stałą we wszystkich krajach i właściwie wszystkich kulturach i w czasie również prawidłowością jest to, że co do zasady pobieramy się, wchodzimy w trwałe związki z osobami pod wieloma względami do nas podobnymi. I tutaj najważniejszym takim czynnikiem podobieństwa jest coś, co w socjologii i w demografii nazywa się statusem społeczno-ekonomicznym. Czyli jak ta druga osoba jest postrzegana w społeczeństwie, czy ona jest wyżej, niżej, prawda, czy ma prestiż duży, średni, niski i tak dalej. I my mniej więcej oceniając swoją pozycję, dobieramy partnera do tego, żeby był z naszej klasy. Mało tego, kobiety co do zasady preferują mężczyzn o minimalnie, minimalnie to jest może tutaj ważna różnica, ale jednak wyższym statusie od siebie samych. Troszeczkę lepiej zarabia, jest troszeczkę starszy, ma troszeczkę wyższą pozycję zawodową, jest troszeczkę bardziej prestiżowy. To ma też głębokie uwarunkowania między innymi biologiczne, no bo taki mężczyzna, który ma wyższą pozycję, wyższy status, jest w stanie lepiej zapewnić zasoby dla rodziny, dla dzieci i stwarza większe poczucie bezpieczeństwa. No i teraz najważniejszym czynnikiem, nie jedynym, ale najważniejszym, pojedynczym, określającym długofalowo nasz status społeczno-ekonomiczny, to jest nasze wykształcenie. No bo my wiemy, skończyliśmy jakąś tam szkołę, zaczynamy pracę, dzisiaj zarabiamy X, no ale jak mamy wyższe wykształcenie, to w pewnym takim uproszczeniu dla naszych zarobków no trochę nie ma sufitu, prawda? Jeżeli jesteśmy pracowici, jeżeli dbamy o to, żeby dobrze pracować i z biegiem czasu awansujemy, może założymy firmę własną i tak dalej.
I to, że stosunkowo niewielki odsetek mężczyzn ma niższe wykształcenie, utrudnia im wchodzenie w związek. Jest na to też mnóstwo badań takich szczegółowych dotyczących mężczyzn konkretnie z wyższym wykształceniem, że oni o wiele częściej wchodzą w związek, o wiele częściej ich związek jest małżeństwem, o wiele rzadziej ich związki się rozpadają i ostatecznie też o wiele więcej mają dzieci.
No dobra. To zasadnicze pytanie teraz na sam koniec, już finiszując. Co my możemy tak naprawdę zrobić, żeby ta dzietność nam skoczyła? Krzysztof Bosak kiedyś był w jednym z programów chyba w Wirtualnej Polsce i powiedział, że do ludzi trzeba mówić prosto, to znaczy powiedział, że trzeba powiedzieć ludziom, żeby mieli jedno dziecko więcej niż mają i będzie po problemie. No dobra, no ale zasadnicze pytanie <laughs> brzmi, co zrobić, żeby ci ludzie mieli to jedno więcej dziecko niż mają.
No, komunikat i takie bezpośrednie jakieś tutaj zasygnalizowanie jakiegoś takiego punktu, coś co w tak zwanych behawioralnych politykach publicznych czy psychologii behawioralnej nazywa się tak zwanym nudge'em, takim lekkim pchnięciem w kierunku, to jest jedna rzecz. Ale druga rzecz to jest stworzenie całego systemu, takiego byśmy powiedzieli ekosystemu wokół ludzi, żeby, <coughs> przepraszam bardzo, żeby nawet bez jakichś takich pchnięć sami z siebie nie mieli, nie dostrzegali istotnych barier do tego, żeby te dzieci mieć. Ale zauważ nawet to, co my sobie już powiedzieliśmy w czasie tej naszej rozmowy. Ostatnio, co mówiliśmy, to jest nierównowaga w wykształceniu, czyli pierwsza rzecz to jest praca nad tym, żeby wyniki chłopców nawet w szkole podstawowej i średniej były zbliżone do wyników albo idealnie identyczne do wyników dziewczynek. One co do zasady mają je troszeczkę lepsze, zwłaszcza z języka polskiego, co jest ważne. Później tak samo, jeżeli chodzi o ten odsetek mężczyzn, którzy kończą studia. My wiemy, że mężczyźni co do zasady preferują nieco inne studia niż kobiety. Dla mężczyzn jest, lekko tutaj skracam, ponieważ wiem, że mamy mało czasu, żeby te studia, ten zawód, który mają, przynosił też dobre dochody. I znowu lekko skracając, wiemy, że dobre dochody przynoszą na przykład studia na Politechnice, prawda? I wiemy też, że mamy stosunkowo nieduży odsetek, niedużą liczbę politechnik w stosunku do krajów zachodnich, gdzie mężczyzn z wyższym wykształceniem co do zasady jest więcej. Mamy w cudzysłowie niższy poziom, no w cudzysłowie, nawet nie w cudzysłowie, po prostu wprost, niższy poziom politechnicyzacji, jeżeli chodzi o naszą edukację. Później mówiliśmy o niestabilności zatrudnienia, prawda, tych umów na czas określony, który też jest wysoki i też wiemy, że jest w Europie wiele krajów, który ten odsetek umów na czas określony, zwłaszcza u tych najmłodszych dorosłych, jest o wiele mniejszy. Czyli podsumowując, rozwiązywanie szeregu, ale wcale nie aż tak dużej liczby konkretnych problemów, konkretnych barier, które utrudniają z jednej strony w ogóle wejście w związek, a z drugiej strony, jak już ten związek zaistnieje, tego, że zdecydujemy się na dzieci, doprowadzi samo z siebie, summa summarum, do tego, że ta dzietność w Polsce będzie większa.
No to należy czekać, aż ta dzietność w Polsce będzie <laughs> większa. Miejmy nadzieję, że wydarzy się to dość szybko. Mateusz Łakomy, demograf oraz autor książki Demografia jest przyszłością, był moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję za zaproszenie i dziękuję Państwu.